W dzisiejszym odcinku.
Of a miracle.
Oj.
Maybe one wanted to buy a ticket to see the miracle, but all the tickets had sold out.
Spoduwa. Sierdiń. Sardy, sardynki to są w ogóle jeszcze, pragnę powiedzieć. Ikra. E, ikra to będzie kawior? I guess. Coś nie coś potrafię z tego rosyjskiego. Oj, oj, oj. To się chłopak zdziwił. No dobra, my możemy sobie wskoczyć tutaj. Pochodzić po puszeczkach.
Where are we going exactly?
We have to go over there.
Dobra, wygląda na to, że my musimy tutaj zeskoczyć. Ktoś będzie szedł górą, ktoś będzie szedł dołem. Przynajmniej tak to wygląda. Albo możliwe, że będziemy sobie jeździć ala takim wózkiem widłowym. Tutaj coś takiego jest. Błagam, powiedz, że można na to wsiąść. Ohoho!
It's not that complicated.
Chwyć. Puść. Okej. Okay. Gdzie my potrzebujemy się dostać? Chyba tutaj. Tylko skąd mam wziąć na przykład taką sztuczkę jedną? No dobra. Chwyćmy. A, i możemy sobie opuścić. No, upuśćmy.
What's the holdup?
Czy to wystarczy? Czy to o to tu chodziło? Mam nadzieję. Bo jeśli tak, to sam sobie się zaraz poklepię po plecach, że w miarę mi to poszło. A nie była to trudna zagadka, natomiast ja nie jestem najlepszy w myśleniu. Dobra, ja tu nie wskakuję, bo jak tu skoczę, to pewnie utknę. Kusi mnie tam wskoczyć niestety. To jest najgorsze w tym wszystkim. Ale mi się wydaje, że faktycznie musimy iść w tę stronę. Eee, tu nie wskoczymy. Wygląda na to, jakbyśmy tu jeszcze jednej potrzebowali, ale czy my możemy sobie tak podjechać tutaj jakoś? O, okej, już widzę. Musimy tam jeszcze podjechać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale wydaje mi się, że mi się dobrze wydaje. Trzeba zrobić coś takiego. Sprawdźmy, czy nie mam racji, czy jak to zwykle bywa, nie mam racji. Ale czyżby? Czyżby?
Do we really need it?
Nice.
You'll see.
O, z drugiej strony mógłbym chyba tutaj sobie podjechać jakoś, może, nie wiem.
Are we even allowed here?
There's nobody here. Everyone's asleep.
O, co to? Pomander. Pomander z kadzidłem. E, sądząc po zapachu egipskim, Indika wolała greckie, czasami z Jerozolimy, ale tak głównie greckie. Świetna informacja. Jeśli tylko wzmocni nam naszą wiarę i doda punktów wiary.
The one on the right is ours.
Co po prawej? A, chyba tam. I cutscenka, która coś doładowuje w tle. Pytanie, po co ci to? Jesus, ja myślałem, że on chce przez te wirniki przejść.
Look.
Wow. How is this?
To trochę wygląda jak Moskwa.
I mean,
Ale rozumiem, że to jest ten...
glimmering lights.
Nie cyrk, tylko...
It's called a stroboscope effect, like looking through a bike wheel.
No wiecie, o co chodzi.
Yeah, well, uh,
Well, I mean, it's pretty.
Czego, przyjacielu, szukasz?
there you are.
Ja myślałem, że zapasowa ręka czy coś.
Did we climb all the way here just for this?
I'll show you.
No pary w łapie ma, bo takie klapy nie ważą mało.
Sit down.
O, będziemy mieli pokaz cieni?
This is Puddle. She's a singer.
Why puddle?
Because this is Seva. He's a guitarist.
Quiet forest lullaby, all the stars Are in the sky. Silent shepherd, crescent moon, plays a cheerful trumpet tune. Only in the dark of night, stars above.
Mam wrażenie, że zaraz się pojawi trzeci cień. Oj. Chyba Indika przesadziłaś z kołysanką.
Damn. Ilia, get up. Ilia,
Co jest?
what should I do?
You know what.
Co?
No, everything will be all right.
Of course.
Odciąć rękę pewnie.
No, we were almost there.
Not almost. Do you know where the hospital is? Do you think they'll take someone like him?
So what do we do?
Pray?
Modlitwa to zawsze dobre rozwiązanie. No nie gadaj. Laska, czy to na pewno dobry pomysł, żeby kłaść go na... O, to jest bardzo zły pomysł. Teraz timinguj to jeszcze. Skąd wiesz, czy w dobrym miejscu utnie? Skąd wiesz, czy go na pół nie przetnie? O.
Mirko, dalej nie idę. Boisz się zamoczyć spodnie? Nie, pewnie Mirko się trochę cyka. Nie, gdybym był sam. Zróbmy tak. Jak przejdę na drugą stronę bez zamoczenia spódnicy, nauczysz mnie grać na flecie. Ach, żart pisze się sam, ale nie będę... Nie będę po niego wyciągał ręki. O rany, znowu zaczynasz? Dobra. A jak ją zmoczysz, to mnie pocałujesz? Nie ma mowy. Co ty sobie myślisz? Przecież jesteś pewna, że ci się uda, nie? Jak przejdziesz na drugą stronę, zrobię drugi flet dla ciebie. Zgoda. Macie obok łódkę, która chyba zatonęła, więc never mind. No to będzie ciężkie. Tum, tum, tum. Muszę rytm złapać. Dobra. O nie! Jak ja mam to zrobić na dwa razy? A może po prostu trzymać? No, dobra. No, tu już byłem blisko, halo. W dół, w dół. Dobra. O, full focus. Teraz, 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 teraz. O! Dobra, jak tu teraz idzie? Eee, mogę przejść bezpiecznie z tym. Dobra, robimy to tak. To teraz znika? Teraz. Nice. Dobra. Potem w dół, o, w dół to nie zdążymy. Czekajcie, chwila, chwila. Oj, to jest cięższe, to jest cięższe, to jest dużo cięższe. Dobra, jolo. No i to było jolo. Dobra, jeszcze raz. Ach, już wiem. Tu nie wytimingowałem. Dobra. Pam. Pam. Muszę sobie w głowie rytm ułożyć.
Mamy to. Boże, jeszcze? Jeszcze go będę musiał pocałować. Jak tu teraz idzie? No to trzeba zrobić przystanek. Dobra, to było słabe. To już było idealne. O ty! Specjalnie mnie wrzucił. No ale romansidło. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Cytując klasykę, jak ktoś cię złapie za rękę, to powie, że to nie jest moja ręka. To nie jest moja ręka. O, wow.
Quiet. Quiet. It's all good. It's all good. Shh. Shh. Lie down. Lie down. Come on. Everything's going to be all right. Otherwise you would have... But lie down. Shush.
To, że ona to tak wytimingowała z tą gilotyną, to i tak jestem w szoku.
God's plan. You went against God.
Against God, not in the slightest. This is not that bad. Please be, be still. Be quiet, please. Please.
Not, not that bad, huh? Will it go back?
Tak, odrośnie.
Probably not. It's not like it's harder for God to work one miracle than...
A miracle. You didn't... You didn't believe in it from the start. You were angry that a miracle could happen to me.
No.
To, to a person like me.
No.
Women so, so dumb and jealous. Give me an injection.
Słuchaj, jest pewien problem z tym zastrzykiem.
Left.
All this, this time, this, this wasn't just empty talk. All this philosophy.
I know.
Ah, Joyce, God, God doesn't talk to me anymore since I met you. No, leave me. I'll be on my, on my own.
To trochę niebezpieczne.
Touch me.
Żeby on teraz szedł sam.
No i zostaliśmy sami. W tym introligatorskim świecie.
For the first time since meeting Ilya, Indika felt a stab of doubt. What if she'd made a mistake? What if she had done something wrong? What if the Kudets wouldn't work? Why was every step on her road to God drawing her closer to the devil?
No.
I did everything correctly. Otherwise he would have died from sepsis.
And if he didn't? There, he's healed, a miracle!
O nie.
Feel good, would it? That means he was indeed talking to God and earned his absolution.
God, please, talk to me this one time.
Najgorsze są takie rozkminy, co by było gdyby. A to już raczej nie ma się...
Did I go against you? Is it in my power to intervene in your design?
Nie ma się co nad tym zastanawiać.
Is this a part of your plan? Is this how it's supposed to be? He will be all right. The arm will heal. Ilya will live.
Wydaje mi się, że muszę wejść na jedną z tych wind.
So now I have to feel guilt for this as well? You can see I'm trying. But he's always behind my shoulder.
Me again. You were driven by fear, the fear of ending up with a corpse. And back then, with the gypsy, what was it? Were you restless because of his tanned arms?
No właśnie. To dlaczego to stanęło nagle? Jak to przed chwilą jeździło? Czy my to zepsuliśmy? Chciałbym zobaczyć, co jest jeszcze na dole, ale chyba już tam niestety się nie dostanę, już jest za późno. A wszystkie stanęły. Oj. Dobra, chodźmy w lewe drzwi. Why? Dobra. Co mamy tutaj? Przydałaby się lampa. Tu nie mamy nic. Tu strzelam, że są te same drzwi. Halo? Co było?
Mamy jakąś dźwigienkę do pociągnięcia. Zaraz ją pociągniemy. Tu możemy sobie wskoczyć, to też dobrze. No i to wygląda, jakbyśmy tu mieli na coś zeskoczyć. Eee, tutaj się nie przeciśniemy. Dobra, dajemy za dźwignię, ciągniemy. Co to robi? A, tu to coś robi. Okej. Chyba już? Wydaje mi się, że musimy tutaj teraz wskoczyć. Ale chyba za nisko. No. Dobra, czyli ciutkę wyżej. No ale tak nie wysoko, nie, nie, nie aż tak wysoko. No dobra, czy mamy tu jakąś rzecz do przesunięcia? Mogę wskoczyć na to. Okej. Pomyślmy na spokojnie. Tu mogę wskoczyć do góry. Następnie mogę wskoczyć do góry tutaj. A, i mogłem tam pewnie wyskoczyć. Dobra, dobra, dobra. Już wiem wszystko. Albo i nie. A, teraz tu mogę wejść. X D. Mm. Sprawdźmy, co jest tutaj. Możemy wejść jeszcze tutaj wyżej. I chyba tak już zróbmy. Przydałaby się jeszcze jakaś jedna ikona lub jedna znajdźka. To byśmy akurat mieli e, tysiąc osiemset punktów. Um, może co z, za jakiś Assassin's Creed? No i co teraz? Tutaj? Nie no, stąd to zaskoczyłem przed chwilą. Tam nie dosięgnę.
Lara Croft tutaj też nie zrobię. Dobra, coś przeoczyłem. I nie do końca wiem teraz, co przeoczyłem. Czy mogę tu zeskoczyć? Nie. Sprawdźmy. No nie mogę. Okej. Dobra, faktycznie może pójdźmy sobie teraz z tej strony. I zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Ale obawiam się niestety, że w to samo miejsce, w którym byliśmy przed chwilą. No i dokładnie chyba tak jest. A nie, nie jest tak. Okej. Moja percepcja całkowicie się rozjechała, bo teraz już nie wiem, gdzie jesteśmy. Znaczy wiem, gdzie jesteśmy, ale nie wiem, jak tu doszliśmy. Chyba tak? A jak nie, to zaraz się da jeszcze jeden do góry. Co mamy tutaj? Uuu, skrzyneczkę. Dobra. Trzeba pamiętać, żeby ją zrzucić. A, i już widzę, dlaczego nawet trzeba ją zrzucić. Um, bo winda musi iść jeszcze dalej. Nie gadaj, że ja spaprałem. Nie no, musiałem to tu zrzucić. Z tej strony. Dobrze, dobrze. Wszystko gra. Jeszcze do góry. Jeszcze jeden. O, będzie git. Po prostu musimy sobie przejść z tej strony. Myślałem, że trzeba ją podstawić tutaj pod windę, tą skrzynkę. Coś tu jest na ziemi? Nie. Możemy tutaj albo tutaj. Chodźmy tutaj. Mm. Słyszałem dziwną muzykę. Okej. Nie podoba mi się to trochę.
Nawet trochę bardzo mi się to nie podoba. Czy my możemy iść gdzieś jeszcze wyżej? Ej, jeszcze wyżej możemy iść. Dobra, sprawdźmy, co tam jest. Chyba na taką wysokość. Bo przez to światło nic tu nie widać. Jest tu coś, jakaś skrzynka. But z łyka. But z łyka lewy, być może prawy. Indika pochodziła z zamożnej rodziny kupieckiej, więc nigdy takich nie nosiła. Okej. A, to tyle. Świetnie. Myślałem, że dowiemy się czegoś więcej. Albo chociaż jakiegoś punkcika dostaniemy.
The Temple of John of Damascus, the one from the poster, was towering over Indika. She was consumed by anxiety more and more. What if she was late? What if they realized who she was and wouldn't let her in? What if she was not worthy of a miracle?
Oj!
Maybe one needed to buy a ticket to see the miracle, but all the tickets had sold out.
Spoduwa.
What if her certainty in God's plan was just another delusion, a temptation she so faint-heartedly succumbed to?
Nie wiem, gdzie do- iść, w którą stronę. Sprawdźmy sobie, co jest tutaj najpierw. No i to by było na tyle. To już wiem, w którą stronę musimy iść. A i tutaj jest ten e, kółdek. Właśnie. Dobra, drzwi otwieramy. I nawet się udało je otworzyć. Świetnie, widok z czyjegoś domu. Chociaż nie ukrywam, ładne te widoczki są. Sprawdźmy, czy jest coś dalej w domu. Pisma brata Gerazyma. Tycki. Na temat ułożenia palców prawej ręki, jak przystaje prawosławnemu chrześcijaninowi w celu wykonania znaku krzyża. Okej. To ciekawe.
O, nowy poziom. E, za każdym razem, gdy zdobywasz punkty, masz szansę na dodatkowe osiem. Za każdym razem, gdy zdobywasz punkty, otrzymasz mnożnik jeden dwadzieścia jeden. Em, powiedzmy, dostaniemy dwadzieścia punktów. dwadzieścia, dwadzieścia procent z dziesięciu to jest dwadzieścia, czyli cztery punkty więcej. Hmm. Chyba żal nam się bardziej opłaca. Serwus, to znowu ja. Ten odcinek niestety dobiegł już końca, więc jeśli Ci się spodobał, to zostaw like pod odcinkiem. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, żebyś, drogi widzu, wiedział, kiedy na kanale wyląduje nowy film. Obecnie na ekranie po lewej stronie możesz zobaczyć polecany dla Ciebie film, a po prawo poprzedni odcinek z tej serii. Do zobaczenia niebawem.